Hej, witam was bardzo serdecznie, tutaj Drogo, czyli oczywiście Kuba. Jesteśmy dzisiaj na mapce y, zwanej areną treningową. Niestety nie jest to do końca ARAM, tak zwany, ponieważ...
Trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Y, o, chwilę, trochę ściszę te dźwięki. To nie jest do końca taki ARAM, bo... Bo, bo po prostu, dlaczego? Bo był blind pick, czyli wybieraliśmy sobie postacie. Mamy coś niesamowitego, czyli po prostu y, cztery global, globalne ulti. Lux, tak, Six, Ezreal, Asha, plus jeden tank, bo wiadomo, tank, tank musi być. Szkoda, że nie ma takiego, jako takiego supporta, chociaż Lux trochę tam, powiedzmy.
Pojawiły się stwory.
Oj! Zapomniałem, że smartcasty włączone. A to nawet fajnie. Posp- tak właśnie ostatnio przerzuciłem się na smartcasty, bo <clears throat> po prostu lepiej się gra, szczególnie takimi postaciami jak na przykład Ryz. E, Ryz jest postacią, przy której bardzo szybko trzeba operować spellami. I dlatego właśnie smartcasty polecam. Uuu, chyba mają trzech hawków. Nie, dobra, jednego. <clears throat> A, już też. O, ale się nadziali. No nie, no jak dla mnie mamy team nie do pokonania, po prostu zajebisty. W sensie jest do pokonania, bo w sumie nie ma supporta. Tank jest taki jeden, taki... Taki średniawy. Dobra, nie średniawy, za- zajebisty. Fuck, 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 fuck. Tak, yy, arena treningowa jest całkiem może nowym, yy, całkiem nową rzeczą dosyć w yy, League of Legends. Ale czymś zajebistym. Ja pamiętam, grałem Aramę, grało się Aramę na zwykłych mapach. W Summoner's Rifcie po prostu to się nie równa z tym. No i G J. Może nie do końca. Ale...
Pierwsza krew.
No i w moim teamie jest oczywiście najlepsza skórka na świecie, czyli Pulsefire Ezreal.
Sojusznik pokonany.
To się chyba wymawia. Po prostu skórka zajebista. Akurat Ezreal jest moją chyba ulubioną z ulubionych postaci, więc...
Aj, jest. Fuck yeah! No chodź tu, chodź.
Udało ci się zabić wroga.
Die! Ops. Nie zauważyłem. Nie no, są pociśnięci to tak dosyć hardo. Normalnie nie wiedzą, co się dzieje. Właściwie nie wiem, czy ten odcinek wrzucimy w dwóch partach jakby. Czy w jednym zacznie się. Zobaczymy jeszcze. Ups. Smartcasts. Na ramach w ogóle można łatwo pentakille zaliczyć, więc czasem, <coughs> czasem lubię sobie pograć. <coughs> Przepraszam po prostu. O o. Fuck.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Aaaa! No niestety.
Dwa trupy na koncie wroga.
Dobrze.
Dwa trupy.
Nie, nie dobrze, ale dobrze.
Dwa trupy na koncie wroga.
Jak tam sześć pięć, dobrze, dobrze. Jest przewaga.
Przeciwnik pokonany.
O Boże, jeszcze nie ma. Nie ma jeszcze tyle kasy. A, fuck, biorę to. Hmm. A, trzy. Maksujemy kuspel i jedziemy. No co można tak zajebiście ćwiczyć te teamfighty w ogóle wszystko, że po prostu... No, come on, come on. O Boże. Niestety nie mam... Y, gram z runkami na Nidalee, więc nie czepiajcie się mojego A P, proszę. Zajebista akcja, zajebista, podoba, podoba mi się.
Dwa trupy. Dwa trupy.
Ja nie mogę, no perfekt, piękna akcja, naprawdę.
Unicestwieni.
Dobre, Fuck, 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 fuck. Aaaa! Masz.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Sojusznik pokonany.
Cóż, w sumie wydaje mi się, że najlepszą postacią na Arama jest jednak Nidalee.
Dwa trupy na koncie wroga.
Nidalee po prostu tak potrafi ścisnąć na Aramie kogoś, tak z zaskoczenia, nagle leci do ci da, nawet nie, nie zdążysz się połapać. Przeciwnik pokonany. No właśnie, ostatnio przerzuciłem się na wers wersję polską. Jakoś tak mi zabrakło starych czasów, bo kiedy, jak zaczynałem grać w Lola, to grałem na polskiej wersji. Czy wolę angielską, ale czasem tak fajnie sobie przypomnieć stare czasy. Fuck. Fuck, razy dwa. Oh my god. Jezu, jaki ten... Jakie te dźwięki Ezreala są zajebiste. A nie dam się, nie dam się, nie dam się, nie dam się. Gdzie jest pot? Dobrze jest pot.
Sojusznik pokonany.
A, coś mi myszka szwankuje. <laughs> Ten pocisk. Fuck, fuck, smartcast. A, spoko, może być. Kurde, nawet mam na ulti smart.
Pustoszenie! Udało ci się zabić wroga.
A. Jest problem. Z X jeszcze nie grałem.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, teraz szybko trzeba iść się zabić.
Przeciwnik pokonany.
O, chociaż co.
Dwa trupy na koncie wroga. Udało ci się zabić wroga.
Nie, bo zawsze jak jest taka przerwa w akcji, zawsze zdajwować e, sobie wrócić się do bazy, coś kupić, tak. <coughs> Oczywiście z, nie, że ktoś mnie zabija, tylko że turet zabija. Jezu, jak to się nazywało? E, egzekucja właśnie.
Sojusznik pokonany.
trzy, dwa, trzy, cztery.
Jak ktoś tylko podchodzi, to kurde dostaje pocisk straszny.
Przeciwnik pokonany.
O!
Przeciwnik pokonany.
Good job, guys.
Sojusznik pokonany.
Good job.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
W ogóle mi many nie brakuje, kocham tego.
Unicestwieni. Sojusznik pokonany.
Pozwolę sobie wziąć. Surprise! Wow! Nie wiedziałem, że to jest jako element terenu. G T F O. Idzie dobrze. Idzie bardzo dobrze. Nie mogę nic zrobić.
Sojusznik pokonany.
Die, bitches! Oh, fuck.
Spustoszenie. Sojusznik pokonany.
Jaki kamer.
Nie do powstrzymania.
No i czyżby ktoś tu siedział oczywiście.
Koniec serii.
Szczęście.
Dwa trupy.
O Boże, jak... <laughs> Jak uciekli. Bosko. I know, I know. Ezreal, czemu nie wziąłeś? Tak.
Bosko.
<clears throat> No dzięki tych, tym tabliczkom z życia można naprawdę długo się na linii utrzymać, jak widzicie. O Boże, kto tu kurde. O Boże! No po prostu.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy na koncie wroga.
Ja bym zbudował coś innego w sumie.
Sojusznik pokonany.
Kurde, w sumie to nie wiem co zrobić. Czasem mam takie dylematy, że kurde, co ja mam zbudować. Ale jak będzie Void Staff.
O fuck. Fuck, ale zaraz pluję. Oj! Nasza wieża jest w kiepskim stanie. No, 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 mam ulti już, więc się bójcie, bójcie się. No dzięki, nie? <laughs> Po prostu. Żal mi dupy ściska. Sobie zabiegnę tego.
Przeciwnik pokonany.
Że go odrzuciłem.
Udało ci się zabić wroga.
Uuu, jak klatkuję.
Przeciwnik pokonany.
Dopiero czternasta minuta, Jezu, jaki to będzie na krótki odcinek.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Przeciwnik pokonany.
Ups.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Ups. Get the fuck off. Ezreal znowu razem.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy na koncie wroga.
Aaaa! Wow, quadra kill.
Przeciwnik pokonany.
No, gratuluję.
Cztery trupy na koncie wroga. Unicestwieni.
A, buduję polecane. Nigdy tego nie robię, ale zrobię wyjątek przy takim krótkim meczu.
Zniszczono twoją wieżę.
Oj. Czuję rewanżyk. Czuję, że kurde robi się niebezpiecznie. Nie lubię tego. Dobrze, że chociaż taka asza jest tutaj. O, fuck. Co za nob. Ja nie mogę. Poza zasięgiem gościu był totalnie.
Udało ci się zabić wroga.
I nie, ale, ale skopał to tak po prostu.
Przeciwnik pokonany.
Masakra.
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
<coughs>
Dwa trupy.
Przepraszam za kaszelek.
Sojusznik pokonany.
Tak to już jest. Ale ten Ezreal niewidzący mojego ulta. O, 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 o! O, O. O, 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 o. Huge o. Nie, tylko nie spell. Kurde, zabił. Ajajaj. Ajajaj. Razy dwa. Robi się masakrycznie.
Zostałeś pokonany. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Ja pierdolę.
Dwa trupy na koncie wroga. Trzy trupy na koncie wroga.
Katarina czternaście. No ładnie, ładnie. Kto ma najwięcej killi na mapie? W sumie ja z Katariną.
Przeciwnik pokonany.
O, to nawet fajnie. Nie, nie, nie. Mori Morelia na pewno nie będę budował. No, troszkę kaski.
Wróg sieje spustoszenie.
Kurde, muszę zrobić y, te runki na manę, bo... Fuck, ja tu już jestem! Fuck!
Zostałeś pokonany.
What the fuck, co to było? O Boże, nie wierzę w to. O. <laughs> Dobra, ker. Ker. O, ale mi klatkuje, kurczę, dlaczego tak?
Przeciwnik pokonany.
Ja pizgam. Ja pizgam, jak to przegramy.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
No nie wierzę w to.
Trzy trupy na koncie wroga. Sojusznik pokonany.
Motherfucker! Tak pięknie się zapowiadało.
Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodzi.
No cóż, yy, z przykrością muszę stwierdzić, iż dalsza część yy, tego pięknego meczu yy, niestety się nie nagrała, ale jak możecie zobaczyć, zwyciężyliśmy, yy, gra była bardzo długo jak na Arama, no może nie Arama, bo to nie był Aram do końca, ale gra trwała czterdzieści jeden minut, tak, czterdzieści jeden minut. Ja skończyłem z dwudziestoma trzema killami, niestety osiemnaście deadów, ym, generalnie Katarina pięćdziesiąt killi, tak, tak, tak wyszło. No i co? No i to wszystko. Mecz był naprawdę epicki, więc żałuję, że go do końca nie nakręciłem, ale i tak mam nadzieję, że ten pierwszy kawałek wam się spodobał. Także nie zapomnijcie zostawić lajka, subskrypcji, czy też komentarzu, jak chcecie. Cześć, żegnam się, siema.